Więc ja uważam, że też te ślady, które ja spotkałem na tej drodze, nie były takie całkiem przypadkowe. Tu jest już Słowacja, następny kraj. Kto był w Słowacji? Ja byłem. Ci, co byli, to wiedzą, że język jest dosyć prosty, bardzo podobny do polskiego i nie ma problemu, żeby się dogadać. Tutaj teraz na następnym zdjęciu jest mój obiad, a w tle jest kij bambusowy. Miałem takiego kija, który mi służył do obrony przed psami i na końcu tego kija palma. Palma jest właśnie takim znakiem pielgrzymów, którzy szli do Jerozolimy, bo też każda z tych trzech pielgrzymek, o których wam mówiłem, miała taki swój znak. Ci, którzy szli do Jerozolimy, szli z palmą. Ci, którzy szli do Rzymu, mieli krzyż. Ci, którzy szli do Santiago de Compostela, mieli muszlę. Tu jest Słowacja, za chwilę będą Węgrzy. Nie wiem, czy ktoś był na Węgrzech. Kto był na Węgrzech? No to tu sytuacja zaczyna się trochę komplikować, jeżeli chodzi o język. Język zdecydowanie inny, trudny, bardzo trudny nawet. I miałem z tym ogromne problemy, ponieważ ludzie na Węgrzech, zwłaszcza w tych małych miejscowościach, wioskach, nie mówią w żadnym innym języku, mówią tylko po węgiersku. Więc co mi pozostało, to tylko zacząć uczyć się języka węgierskiego. Na szczęście na, pierwszy, na pierwszym noclegu spotkałem takiego księdza, który jeździł do Polski i znał bardzo dobrze język polski. Więc wykorzystałem moją M P trójkę, poprosiłem go, żeby powiedział mi kilka zdań najpierw po polsku, a potem po węgiersku. Takie zdania tam dziękuję, przepraszam, dzień dobry, do widzenia. I jedno takie zdanie: jestem Polakiem, idę na pieszo do Jerozolimy. Na Węgrzech też dziwne rzeczy widzicie, no, w Polsce się z psami chodzi na spacery, a w Węgrzech z prosiakami. I ten ksiądz na, e, nauczył mnie takiego właśnie zdania, aha, bo to inny program teraz jest. O, można to cofnąć lepiej. Albo nie. Chciałem przy tym zdjęciu się zatrzymać, bo z tym jest też jedna historia związana. Ksiądz nauczył mnie po węgiersku właśnie zdania: jestem Polakiem, idę na pieszo do Jerozolimy. Ja zawsze robię jakiś ten konkurs, ale nie wiem, czy mam nagrodę. Słuchajcie, dobra, mam nagrodę. Niech będzie. Kto chce wziąć udział w konkursie?
Własną księdza.
Kto chce wziąć udział? Konkurs polega na tym, że ja powiem zdanie po węgiersku. Ja się uczyłem tego zdania przez trzy dni. Prawda? Trzy dni mi zajęło, żeby tego zdania się nauczyć, ale się nie nauczyłem. Bardzo było mi trudno, w ogóle inny akcent. Dopiero po jakimś czasie ludzie mnie rozumieli, co ja chcę do nich powiedzieć. No i konkurs polega teraz na tym, że ja powiem to zdanie. No taka inteligentna młodzież tutaj z gimnazjum, z Pucka, to na pewno pojmie to w, w, dwie, w dwie minuty.
Mateusz jest chętny?
Naprawdę. Ja to dwa razy powtórzę i na pewno już będziecie w stanie to powiedzieć. To jest jakiś chętny?
O, tu widzę, że się wyrywają,
Powiedzenia.
Lasą tutaj jest, tak.
tak?
Mateusz, Adaś, oczywiście.
No Mateusz, no. Mateusz, za...
No Mateusz, no nie,
No Mateusz,
To który chcesz, Mateusz?
nie czaj się.
spróbuj. Mateusz, Mateusz!
No to chodź, chodź. No.
Trzymamy kciuki.
Uwaga, Mateusz. Mateusz bierze udział w konkursie, więc dajcie mu szansę. Brawo, właśnie oklaski. Uwaga, mówię zdanie po węgiersku, a ty tylko musisz powtórzyć. Nic takiego, prawda? Zdanie jest proste, jestem Polakiem, idę na pieszo do Jerozolimy. To jest po polsku. A po węgiersku to brzmi tak. Zarandziok wodziok, Lengyelországból megyek Jeruzalemébe.
O, o, tu jest już taki poliglota.
Dobra, bo czekaj. Jeszcze, jeszcze raz powoli, żeby ci się przyswoiło, prawda? Zarandziok wodziok, Lengyelországból megyek Jeruzalemébe.
Żarandżek Boże.
No, prawie. Lengyelországból
Leggero salvo.
megyek Jeruzalemébe.
Leggere Lezaribe.
Brawo!
Dobrze!
Chodź.
O!
Dostaniesz nagrodę. Nie mam, mam zawsze pocztówki, ale chyba gdzieś mi zaginęły. Więc może zrobię tak, że...
Ja, ja mam na dole obrazki, mogę przynieść.
Nie, ja mógłbym coś... Wiesz co, dam ci album, albo później i sobie wybierzesz jakieś zdjęcie. O, tak zrobimy. A tu jest historia... Tak, zatrzymałem się w małej salce przy kościele. Zatrzymałem się w małej salce przy kościele i w tej salce, gdzie spałem, nie było ani prądu, ani wody. Położyłem się spać, rozłożyłem karimatę. Rano miał przyjść kościelny, który miał mi przynieść jakieś śniadanie i zamknąć tą salkę, bo on najpierw ją otworzył, potem miał ją zamknąć i przyjdzie śniadanie. Położyłem się spać i około godziny drugiej obudziłem się z pragnienia. Było bardzo gorąco, bardzo mi się chciało pić, no ale pomyślałem, że jest godzina druga, ludzie śpią, sklepy pozamykane, więc no nie mam gdzie tej wody szukać, więc położę się spać i jakoś wytrzymam do rana. Położyłem się spać, no i po chwili mam sen, że zaczyna padać deszcz. Pada ten deszcz, ja wyciągam tak ręce do góry, piję tą deszczówkę i się budzę. I mówię, nie no, taki sen, no, ale no gdzie mam tej wody szukać? No nie znajdę tej wody. Dobra, idę spać, wytrzymam jakoś do rana, wytrzymam, pragnienie ogromne, ale wytrzymam. Położyłem się spać i mam następny sen. I idę zieloną doliną, yy, tak schodzę w dół, tam płynie strumień. Podchodzę do tego strumienia, piję tą wodę i budzę się po raz kolejny z jeszcze większym pragnieniem. I mówię, bo co mam zrobić? No nie mam skąd tej wody nabrać. Idę spać, no trudno, kościelny, no jakoś wytrzymam do rana. Położyłem się spać i mam trzeci sen. Mam trzeci sen, że ktoś do mnie puka do salki, otwieram te drzwi i tam stoi człowiek, daje mi butelkę wody i idzie. Ja biorę tą wodę i piję znowu. I po raz kolejny się budzę, po raz trzeci już z takim pragnieniem, że nie mogę wytrzymać. Więc mówię tak, Boże, nie wiem gdzie mam tej wody szukać, ale idę jej szukać. Otworzyłem drzwi Z tej salki wychodzę, miałem taką małą latarkę w zapalniczce, świecę i patrzę, jest kran z wodą przy, przy samej tej salce. Podchodzę do tego kranu, próbuję odkręcić tą wodę i nic nie leci. Nie ma wody. No ale myślę sobie, no już jak zacząłem szukać tej wody, to już skończę. Wychodzę za bramę kościoła i zaraz za bramą po prawej stronie była studnia. Podchodzę do tej studni, zaczynam wyciągać wodę i patrzę w dół, że wiadro jest urwane i leży na dnie. I nie mogę tej wody wyciągnąć. piętnaście metrów w dół studnia i nie ma jak tej wody wydobyć stamtąd. Mówię, Boże, no gdzie ja mam tej wody szukać, nie? Patrzę dwieście metrów dalej, jest taka pompa wodna. No to już, już totalnie byłem zadowolony. Mówię, do trzech razy sztuka, prawda? Do trzech razy sztuka, idę do tej pompy, próbuję pompować. Okazało się, że ta rączka jest złamana, od tej pompy coś tam nie działa, ten mechanizm i nie mogę tej wody napompować. Głową to już uderzałem w tą pompę. Wybiegł pies, zaczął na mnie szczekać, więc pomyślałem, że no chyba muszę stąd odejść, czas wracać do salki. Więc wracam sobie powoli do salki i myślę, myślę sobie tak, Panie Boże, przecież Ty działasz cuda, wiele cudów jest opisanych w Biblii. O tym, jak Izraelici szli przez pustynię, nie mieli wody, Mojżesz uderzył laską w skałę, wylała woda. Dlaczego taki cud nie miałby się zdarzyć teraz, dzisiaj? Stanąłem na chodniku, zatrzymałem się i mówię, Panie Boże, ja teraz uderzę nogą tutaj w ziemię i wypłynie strumyczek, ja się napiję tej wody. Stanąłem, uderzyłem nogą i nic nie wypłynęło. Ale w miejscu, w którym się zatrzymałem, na chodniku stała półtora litrowa pełna butelka wody mineralnej. Dla mnie to jest dowód na to, że Pan Bóg daje to, co najlepsze. Dlaczego to, co najlepsze? Ja wróciłem do salki, wypiłem na, na miejscu tą, te półtora litra tej wody wypiłem na miejscu od razu. Położyłem się spać i rano dostałem es em es a od mojej mamy. O treści takiej. Dominik, nie pij wody z kranu, nie pij wody ze studni, nie pij wody z żadnej pompy ani z żadnego nieznanego ci źródła, ponieważ ludzie na Węgrzech chorują od picia wody. Tam są jakieś bakterie, ameby, nie wiem co. Pij wodę tylko w butelce. I ja taką piłem. Pan Bóg nie pozwolił mi napić się z jakiejś studni, pompy, z kranu, nie wiadomo z czego. Dostałem półtora litrową wodę mineralną.
Prezencie.
W prezencie. Na Węgrzech właśnie różne też kościoły. Tu jest kościół ewangelicki, też były kościoły prawosławne. No i Rumunia. Rumunia, no jeden tutaj, no biedniejszy kraj w Europie.
Generalnie jak byłem w Polsce, to mi ludzie ostrzegali, że nie mam iść do Rumunii, nie mam przechodzić przez Rumunię, bo mnie tam zabiją, okradną, nie wiadomo co jeszcze. Najlepiej, żebym wsiadł w jakiś pociąg czy autobus, przejechał przez Rumunię, a potem sobie dalej mogę iść. No ale ja powiedziałem, że tak nie zrobię. Ja przejdę może kilka dni, ja zobaczę, jak naprawdę jest w Rumunii, a potem to ocenię. Jeżeli będzie jakieś niebezpieczeństwo czy coś takiego, no to, to pójdę, pojadę autobusem czy jakoś inaczej.